Tego dnia dźwięk syren i klaksonów o godzinie 17 nikogo nie dziwi, wręcz przeciwnie, jest symbolem odwagi, ale też wielkiej ludzkiej tragedii i budzi w nas duże emocje. 1 sierpnia jest dniem wyjątkowym. W tym roku mija 78 lat od wybuchu Powstania Warszawskiego. Tego dnia Kozieniczanie oddali hołd żołnierzom Polskiego Państwa Podziemnego i ludności cywilnej walczącej w 1944 roku. W godzinę W na placu przed Pomnikiem Niepodległości zgromadzeni zapalili znicze i złożyli kwiaty. Byli to delegacja gminy Kozienice z burmistrzem Piotrem Kozłowskim na czele, delegacja powiatu kozienickiego na czele ze starostą Krzysztofem Wolskim, Klub Radnych PiS gminy Kozienice, przedstawiciele Związku Piłsudczyków RP z Kozienic, przedstawiciele Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Koło Kozienice oraz członkowie Związku Kombatantów RP i byłych więźniów politycznych, a także delegacja Koalicji Obywatelskiej i Kozienickiego Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych. W uroczystości uczestniczył także świadek Powstania Warszawskiego, pan Roman Baliński, który w dniu wybuchu powstania miał 11 lat. Powstanie Warszawskie było największą operacją militarną Armii Krajowej, naznaczoną olbrzymimi stratami ludzkimi i materialnymi. Pamięć tym wszystkim, którzy stanęli do walki o wolność naszego kraju, płacąc za to często najwyższą cenę.